Także witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Palion, to jest kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta razem z Spajdim.
No siemaneczko, z Spajdi.
No i jak widzicie, tu jest kamerka, widzicie mnie, nareszcie kupiłem sobie kamerkę, a już wszystko na pierwszej ręce, także intro! Dobra, także my jesteśmy już tutaj na pierwszej ręce w tym odcineczku z klocków Lego razem ze Spajdim. Spajdi powie, co tam nagrywa, oczywiście pewnie te klocki, jak zwykle każdy nagrywa klocki.
Znaczy, ostatnio miałem refresh, ten za niedługo się pojawi pierwszy film, jest on bardzo, bardzo, będzie on bardzo, bardzo fajny, będzie dobrze zmontowany i ogólnie była przerwa na moim kanale, ponieważ zakupuję nowy mikrofon.
Dokładnie. Pa, mam mieczyk, ja to ugram, patrz. Teraz widzicie, jak ja maniaczę, nie? Widzicie teraz moją mordkę. Ej, ty idziesz do mnie, to ty? Chyba strzelają, strzelają!
Gdzie? Nie, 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 to nie ja.
Help, ej, pomóż, stary.
To nie ja.
I w ogóle macie tu dobić 150 łapek, bo jak nie będzie 150 łapek, to zamykam kanał.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Widzowie już się na mnie obrażyli.
Nie, nie, <laughs> nie, tak jest.
No stary, no kurde, z łuku mnie zabił! No z łuku mnie zabił! Dobra, także my jesteśmy już tutaj na kolejnej arence w tym odcineczku oczywiście. Tamtą arenkę to mnie kolej zabił, jak do was gadałem, że zamykam kanał, ale to się nigdy nie zdarzy, także nie martwcie się. Już za dużo wydałem na tego YouTube'a, chodzi o mikrofon, w ogóle komputer, nie? Ale nie, nie Spajdi, no wszystko dla widzów, także musicie dobić te 150 łapek.
No.
W ogóle, ej, świnia tu może być? Jezus! A Jezus! Zabiłem świnię, stary, co ja zrobiłem? Zabiłem świnię, stary, co ja zrobiłem? Stary, ja muszę znowu iść do spowiedzi, przecież byłem niedawno.
Nie, nie, nie!
O Jezus, Spajdi, co ja mam zrobić? Ja nie mam się czym podbudować.
Zabił mnie Kacperek.
O ja cię... Ej, stary, co ja mam zrobić? A ty miałeś jak tam jakieś jeszcze?
No nie, bo on mnie zabił z Śnieżki.
Patrz, TNT. O ja, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? I jesteśmy oczywiście na kolejnej arence w tym odcinku. W ogóle ta sama arenka, Spajdi, co żeś narobił?
No bo...
Dobra, dobra, nieważne, nieważne. W ogóle tak sfailiłem w poprzedniej, że kurde, no sam sobie pod siebie TNT, nie? Jestem mądry człowiek.
Czekaj, gdzie ty jesteś, człowieku, teraz? Gdzie ty?
Stary, ja nie wiem, ale taki fail zrobiłem, gdybyś to widział. Ja nie mogę.
Ja ciebie nie widzę, ty.
No zobaczysz, znajdziesz mnie kiedyś. A tu jesteś, stary Jezus, żebyś mnie nie zabił.
O, dobra, widzę cię.
W ogóle tak, jak można taki fail popełnić? Ale ja mało gram na Craft Gamesach, to się przyznam. I nie wiedziałem, że on to od razu wybuchnie, że to trzeba jakoś uderzyć. Dupce podłożyłem pod siebie, no i kaplica. A Jezus, Spajdi, czemu żeś mi nie powiedział?
No bo, no, nie pytałeś się.
Stary, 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 patrz. Stary, patrz, ja tu robię ofensywne action, action, action.
Uważaj! Idę ci tam pomóc.
O ja. O ja! Jezus, prawie do lawy bym wpadł, ale gnój.
Uważaj. Chodź na dół, chodź na dół.
Patrz, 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 patrz. Bang, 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 bang. O Jezus, nie trafiłem, ja tu mam kaplicę, ja tu mam kaplicę.
Chodź na dół, chodź na dół.
Czekaj, spokojnie. Spokojnie.
On skoczył, on nie skoczył.
Nie, nie, nie. Teraz skoczył.
O, idzie, idzie, idzie.
Patrz, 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 patrz! Dostał! Jara się, jara się! Tu jest woda, ale on ginie! On zginął, stary! On ma kaplicę.
Ups, zostaliśmy sami.
On nie... Nie, czekaj, stary, czekaj. Czekaj, nie, tak nie może być. Nie, musimy na spokojnie. Musimy na spokojnie tutaj ugrać. Ej, stary, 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 bo ja tutaj nie mam co robić, stary. I w ogóle, w ogóle. W ogóle. Jest te oszuste! Bang, bang, bang! O ja, on mnie zrzuci! Padam! On ma lepsze kół, padam! Nie, to nie fair. W ogóle ten Minecraft cały jest nie fair. No kurde, Spajdi, ja nagrywam, zrozum to, stary. Dobra! Niestety, ale jesteśmy na ostatniej ręce, niestety, albo stety, nie wiem, może już nie będziecie moje...
I tak będę fejmem.
Może nie będą na moją mordę już patrzeć. Czemu tu jest jedna skrzynka i okradli mnie z życia? A jest druga, patrz, u góry była, schowała się. Jak można kryć tak skrzynki perfidnie?
Ej, ty właśnie.
Jezus!
O, nie zdążyłem.
Ej, czemu ktoś we mnie strzela, strzelają, kurde?
W ogóle, wiecie, ja jestem takim fejmem, bo dwa razy nagrałem z Palionem.
Ej, wait, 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 wait. Ale ty jesteś fajny hop. Czekaj.
Dwa razy nagrałem z Palionem.
Ej, no po... Ej, no nie mam się przy podbudować, ja tu mam... Oj, pa, tutaj był!
Gdzie ty? What the fuck?
Jak ja jestem ślepy na tych shaderach, ja tego nie widziałem, stary. A tu je pełno, tu je pełno itów.
Jaki typ? Jaki typ on?
Ej, to patrz, tam jest Steve, ale ja się boję, bo Steve'y umią nawalać, ja ci powiem. Steve'y to tak nerdzą, że to jest dramat.
No. <laughs> No właśnie.
O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja, buja, buja, buja.
O, typ go rzuci, typ go rzuci.
O ja, o ja, o ja, o ja, oj.
Gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę cię.
Czekaj, czekaj. Stary, o kurde! Patrz, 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 patrz! Ja mam koksa! Stary! Jest! Jedno serduszko! O Jezus, jedno serduszko, jedno serduszko, nie?
No szybko, szybko, jedz, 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 jedz.
O, o. Stary, ej, ja nie mam się czym zregenerować, ja mam kaplicę. O nie, ja mam kaplicę.
Uważaj, ja idę do tamtego typa.
Ja mam kaplicę!
Dobra.
Idzie! Steve! No wiedziałem, ja wiedziałem. No wiedziałem. Dobra, widzimy się na pożegnaniu. Także dziękuję za oglądanie, to było na tyle w tym odcineczku. W ogóle będziemy się żegnać razem z Spajdi! Nie no, pożegnaj się.
Nara, ziomeczki, subujcie, lajkujcie mój kanał.
O ja właśnie, lajkujcie, no musicie zlajkować 150 łapek, równa się kolejny odcinek z kamerką. Chociaż jak nie dobijecie, to mi będzie smutno tylko i będą rzadziej odcinki tylko. Ale wy chcecie, żeby były częściej, nie? Częściej chcecie oglądać moją mordę pewnie. No to właściwie nawet Spajdi kiwie. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć!